Oh, Panadayola. Huh. Wetzel. Huh.
Exu. Lasho. Oh, and a boy. Ugh. Ugh.
Wersja polska, na zlecenie Rzeczpospolita TV Start International Polska. Dialogi Daniel Wegner. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo produkcji Urszula Jankowska. Udział wzięli Edyta Olszówka, Julia Kołakowska-Bytner, Hanna Kinderkys, Magdalena Krylik, Joanna Pach, Grzegorz Drojewski, Artur Pontek, Dorota Kawęcka. Lektor Tomasz Knapik. Opis fabuły. Serial opowiada, przeżywających niesamowite przygody i odkrywają otaczającego świata. Osoba Rafał Rutecki, Marcel Janusz Zadrejewski, Alicja Zofia Stępińska, Krystyna Urszula Rutecka, Karol Michał Jankowski. Lista Aezon 1. Witajcie na Simowie. Zakres dnia życzenia. Mama i twoja tata. Zakochana Alicja. Lew na taty. Szkolenia życzenia. Czarodziej smaków. Upalny dzień. Cyrk Korona z osobą. Śnieg. Opis fabuły do Zofii. Alicja z krainie zwyczajnej. Polowanie z jajka. I inni.